Cześć, jestem Zuzia.
O, witaj, Zuziu. Jak miło cię znów zobaczyć.
Dzień dobry, panią również. Pokażę wam dziś moje zabawki, chcecie? Mam ich dużo, ale sama nie wiem dokładnie ile. Czy pomożecie mi, kochani widzowie, je policzyć? A pani mi pomoże?
Oczywiście, Zuziu, że ci pomogę. Wiesz, sama jestem osobą dorosłą, ale uwielbiam zabawki. Jestem ciekawa twojej kolekcji. Bardzo chętnie ją zobaczę.
Przedstawiam wam moje lalki. Ładne, prawda? Mam 4 lale z długimi włosami i 3 z krótkimi. Ile lalek mam razem? Czy obliczę to tak? Czy tak?
Zuziu, jeśli chcesz obliczyć, ile lalek masz razem, pamiętaj, słowo razem to jest bardzo ważne słowo. Oznacza to, że trzeba coś połączyć. Wobec tego poprawne twoje działanie to 4 dodać 3. 4 dodać 3 równa się 7. Tak powinno być rozwiązane to zadanie.
Dziękuję! Tak właśnie myślałam. A oto moje ulubione maskotki. Mam 2 pluszowe misie, 3 pieski i 4 kotki. Kocham je wszystkie. Ale ile ja mam właściwie tych maskotek? Czy 2 dodać 3 dodać 4 to 8 czy 9?
Zuziu, taka dobra rada. Jeżeli masz coś do siebie dodać, a liczb jest więcej, to pamiętaj, żeby liczyć po kolei. Wtedy będzie łatwiej. Masz dodać 2, dodać 3 i do tego dodać 4. Wobec tego policz najpierw 2, dodaj do 3. Wtedy wyjdzie ci 5 i do 5 dodaj 4. I jeszcze jedna taka, myślę, dobra rada. Jeżeli masz kłopot, żeby coś policzyć, możesz wykorzystać czasem palce do liczenia albo pożyczyć sobie liczydło i ono pomoże ci policzyć. Mogę ci gwarantować, że po pewnym czasie takich intensywnych ćwiczeń z liczeniem twoje liczenie będzie zdecydowanie lepsze i wtedy nie będziesz już pamiętać, że kiedyś potrzebowałaś palców do tego, żeby liczyć, albo że musiałaś korzystać z pomocy liczydła. Powodzenia! Pamiętaj, 2 dodać 3 to 5, a gdy do tego dodasz 4, wynik będzie 9.
Kiedyś dostałam od mojego brata modele aut, bo autami to ja też lubię się bawić. Na jednej półce ustawiłam 10 autek, a na drugiej o 4 autka mniej. Kto mi powie, ile autek mam na drugiej półce? Jak to policzyć? Czy...
Zuziu, w tym zadaniu pojawiło się magiczne słowo o ileś tam czegoś mniej. Kiedy słyszysz, że czegoś jest o ileś mniej, pamiętaj, że trzeba odejmować. Skoro na pierwszej półce miałaś 10 autek, a na drugiej miałaś mieć o 4 autka mniej, to musisz od 10 odjąć 4, bo to słowo o ileś mniej, to wyrażenie, podpowiada Ci, jak zadanie obliczyć. Wobec tego 10 odjąć 4 równa się 6. Na drugiej półce powinnaś mieć 6 autek. Czy to się zgadza? Na pewno tak.
Ojej, zapomniałam wczoraj posprzątać klocki. Zbudowałam dwie wieże. Jedna składa się z 9 klocków, a druga z 3. Która wieża jest wyższa?
Zuziu, brawo, piękne dwie wieże. Wiesz co? Powiem Ci, że od razu widać, że pierwsza wieża jest wyższa. Ale gdybyś nawet nam tych wież nie pokazała, to informacje, których nam udzieliłaś, które dotyczą tego, że jedna wieża składa się z 9 klocków, a druga tylko z 3, informują nas o tym, że pierwsza wieża jest wyższa. Dlaczego? Bo 9 to więcej niż 3. Super te twoje wieże.
Tak, to było łatwe. <laughs> A o ile klocków więcej ma wieża pierwsza niż druga? Czy tak jest dobrze? Czy pierwsza wieża ma o 6 klocków więcej niż druga? I czy to oznacza, że druga ma o 6 klocków mniej?
Dokładnie, Zuziu. Gdy mamy porównać dwie liczby, to najpierw zastanawiamy się, która z nich jest większa. Wiemy już, że większa liczba to 9 i wtedy od tej większej liczby odejmujemy liczbę mniejszą, czyli 9 odjąć 3 równa się 6, a więc pierwsza wieża jest o 6 klocków wyższa, a druga tym samym o 6 klocków niższa.
Uwielbiam czytać. Mam sporą kolekcję książek. Czytam w każdej wolnej chwili. A ty masz swoją ulubioną książkę? Ja też!
Brawo, Zuziu, super! Bardzo się cieszę, że lubisz czytać. Czytanie daje nam bardzo wiele korzyści. Wzbogaca nasze słownictwo. Dzięki niemu potrafimy budować piękne zdania. Potrafimy się wysławiać, poprawiamy swoją ortografię, czyli nie piszemy z błędami.
Same korzyści, a poza tym czytanie wprowadza nas w taki piękny, magiczny nieraz świat. Poznajemy to, co nas otacza. Zatem same korzyści. Tylko należy być zadowolonym z tego, że czytasz. Ja też bardzo lubię czytać. Super, Zuziu, tak trzymaj.
O, nie wiedziałam, że czytanie tyle nam daje. Jedna z moich książek ma 20 stron, a druga tylko 10. O ile mniej stron ma druga książka niż pierwsza? Odejmę? Czy...
Zuziu, jestem z ciebie dumna. Wybrałaś doskonałe działanie. Trzeba od siebie odjąć te liczby. Od liczby większej odjąć liczbę mniejszą. W tym przypadku sytuacja jest bardzo łatwa, ponieważ jedna z twoich książek liczy sobie 20 stron, a druga ma tylko 10 stron. Wobec tego od 20, gdy odejmiesz 10, otrzymasz wynik 10. Ale pamiętaj jeszcze o czymś. Kiedy odejmujesz od siebie pełne dziesiątki, to szukaj takiego wyniku, który będzie miał na końcu 0. Na przykład od 40, gdy odejmiesz 30, będzie wynik 10, czyli 0 będzie na końcu w tym wyniku. Gdy na przykład od 30 odejmiesz 10, wynik będzie 20, znowu 0 będzie na końcu. To taka rada, jeśli szukasz wyniku, gdy odejmujesz od siebie pełne dziesiątki.
Ostatnio kupiłam sobie dwa pudełka puzli. Jedno pudełko kosztowało 7 zł, a drugie 8 zł. Ile zapłaciłam za puzzle? 7 zł plus 8 zł? To ile? Tak, 15 zł. A czy pani wie, ile reszty dostałam, płacąc w sklepie banknotem 20-złotowym?
Zuziu, żeby obliczyć resztę, którą dostałaś w sklepie, trzeba od kwoty, którą dałaś w sklepie pani kasjerce, czyli od 20 zł, bo taki miałaś banknot, należy odjąć cenę, którą zapłaciłaś za zakupy, czyli koszt zakupów, a więc 15 zł. Gdy od 20 zł odjęłaś 15 zł, na pewno otrzymałaś 5 zł. Jestem pewna, że dostałaś 5 zł reszty.
Dokładnie tyle dostałam. Wrzuciłam te 5 złotych do skarbonki. Czy lubicie jeździć na rowerze? A na hulajnodze? Ja uwielbiam. Mam dwa rowery, jedną hulajnogę na dwóch kołach i czterokołową deskorolkę. Czy wiesz, ile kół mają moje pojazdy? 8, 10 czy może 12? Jasne, że 10. Dobrze liczysz. Brawo! Wiecie co? Spodobało mi się to liczenie. Policzmy jeszcze coś.
Świetny pomysł, bardzo się cieszę. Pamiętaj, Zuziu, że trening czyni mistrza. Wobec tego dla Ciebie i dla naszych widzów kilka przykładów na dodawanie. Ciekawe, jak sobie poradzicie.
Pomóżcie mi. Ile to jest? 2 dodać 7. Macie rację, 9. A 6 dodać 4? No jasne, to proste, to 10. A ile to jest 5 dodać 3? No macie rację, to jest 8. 0 dodać 8. Przecież to proste, każdy z nas to wie. To jest 8. 9 dodać 2 równa się 11. Brawo! No a 8 dodać 4? 12. Dziękuję, że mi pomogliście.
Doskonale, ale wam świetnie poszło. Zuziu, ty i nasi widzowie jesteście już niemal mistrzami liczenia. Super, naprawdę jestem z was bardzo dumna. No, jeżeli tak będziecie liczyć, to naprawdę mistrzostwo jest w waszych rękach. A teraz, żeby nie było tak łatwo, kilka przykładów na odejmowanie. Jak sobie poradzicie? Powodzenia!
Dobrze, spróbujmy. Ile to jest? 7 odjąć 5. No tak, to przecież 2. A ile to jest 10 odjąć 9? No pewnie, to przecież 1. A 12 odjąć 2? 10. No a 6 odjąć 3, ile to będzie? No jasne, dzięki, że mi podpowiadacie, to przecież 3. A ile to będzie 6 odjąć 0? To będzie 6. No a 15 odjąć 3. Ile to będzie? No, podpowiedzcie. No jasne, to będzie 12.
Słuchajcie, odejmowanie też nie sprawiło wam żadnych trudności. Jesteście świetni. Naprawdę super. Gratuluję z całego serca.
Ale było fajnie. Świetnie się bawiłam. A wy? Dziękuję pani za pomoc.
Bardzo się cieszę, Zuziu, że mogliśmy dzisiaj razem z tobą popracować, porozwiązywać kilka zadań matematycznych, trochę policzyć. Było bardzo fajnie, mnie również było bardzo sympatycznie tutaj z tobą i z naszymi widzami przebywać. Ale teraz biegnij szybko do swojego pokoju i sprawdź, czy podczas tych zadań matematycznych i tych zabaw trochę nie nabałaganiliśmy. Jeżeli tak, to posprzątaj wszystkie zabawki, żeby mama się nie denerwowała. Myślę, że spotkamy się niebawem znowu. Do zobaczenia, Zuziu. Pa!
Do zobaczenia! Cześć wam wszystkim!